Pan sąd.
Daj, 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 daj.
Dawaj to. Chodź, to się tylko będzie sami. To ci to dam. Tak zwany. Dobra, tylko daj tu będziemy
Dzień dobry.
Umożliwienie wolno do akta sprawy.
Dzień dobry.
I tak.
Dzień dobry.
I to się stawi ze świadkiem. Poproszę o Państwa świadków o okazanie dowodów.
Zostawić to jest trudno.
Nie mogę. Łukasz Skwierczyński. ASF. Państwo sądu mogą usiąść. 89 60 62. Dziękuję, może Pan na chwileczkę opuścić salę.
Dobrze.
Oraz Sławomir Kropisz. ARL 10 37 45. Dziękuję Panu również za chwileczkę.
Pani Przewodnicząca, miałem taką prośbę, bo ja mam na 15 z dzieckiem do lekarza.
Może. No. Dobrze, będzie Pan wszystko napisze na Dobrze.
Dziękuję serdecznie.
Wysoki Sądzie, jeszcze chciałem zgłosić obecność prasy. Chciałem zgłosić wniosek o zgodę na utrwalenie dźwięku. Za pomocą sprzętu.
W tym miejscu jeszcze za pomocą czego?
Za pomocą sprzętu audiowizualnego.
Ale dźwięku?
Dźwięku i głosu.
To jest to samo.
I obrazu.
I obrazu też.
Znaczy obrazu, przepraszam.
A jakie jest ku temu uzasadnienie?
Znaczy, Wysoki Sądzie, w moim przekonaniu interes społeczny przemawia za tym. Pani Anna Nikodem jest osobą znaną, represjonowaną była w czasie stanu wojennego. I tutaj no, każdy w moim przynajmniej odczuciu społeczeństwo byłoby zainteresowane tym, dlaczego dzisiaj jest zatrzymywana w rocznicę 17 rocznicy.
Nie jest dzisiaj zatrzymywana.
Znaczy nie dzisiaj, <laughs> nie dzisiaj oczywiście, zażalenie.
Dzisiaj się toczy postępowanie, proszę pana, z zażalenia. Jak widzę, że pan jest bardzo zorientowany w zakresie tego, o co chodzi w niniejszym posiedzeniu.
No w każdym razie choćby już z uwagi na samą osobę pani Anny Nikodem, w moim przekonaniu uzasadnienie.
Sąd postanowił oddalić wniosek o możliwość nagrywania.
To sądzie, ja bym chciała, żeby on to nagrywał.
Dobrze, ale sąd nie wyraża na to zgody, uznając, że nie ma interesu publicznego w tym, aby zostało nagrywane posiedzenie w przedmiocie.
Bo ja dużo moich znajomych chciałoby sobie jednak to zobaczyć, a są rozsiani po różnych miejscach kraju i poza granicą
No, proszę panią, sąd nie jest od tego, żeby państwo sobie mogli
i to jest właśnie ta opinia społeczna.
Stanowczy sprzeciw, proszę pani, do sądu.
oglądać. Niniejsze posiedzenie jest w przedmiocie określonego wniosku pani. Sąd nie uważa, żeby interes społeczny przemawiał za tym, ażeby obecność prasy była w zakresie nagrywania niniejszego posiedzenia. Państwo mogą być obecni i tutaj nie ma żadnych przeszkód ku temu, żeby Państwo mogli być na sali w charakterze publiczności i mogą się Państwo, jeżeli są zainteresowani tą sprawą, zapoznawać z tym, co dzieje się na
Sąd Najwyższy nie
Tak.
posiedzeniu. Natomiast sąd nie widzi konieczności tego, ażeby było również nagrywanie Bo to przeszkadza i to przeszkadza w dużej mierze świadkom, a interes publiczny nie przemawia za tym, żeby świadkowie byli również utrwalani.
On ma bardzo, bardzo delikatne zwierzęta.
W związku z tym takie postanowienie zostało wydane.
A ja...
Ja nie widzę sprzeciwu, Pani Przewodnicząca.
Postanowienie nie... Ale sąd nie widzi tutaj potrzeby.
Jednak jestem nawet za tym, żeby był ujęty.
Proszę pana, pan jest świadkiem. Pan będzie przesłuchiwany w pierwszej kolejności i za chwileczkę będzie pan przesłuchany.
Tak. Ale też mam prawo, aby uczciwie to wszystko było odzwierciedlone, a jednak zdarza się, że nie.
Sąd postanowienie wydał. Sąd postanowienie wydał i to postanowienie nie jest postanowieniem zaskarżalnym, wobec powyższego nie ma dyskusji. Postanowienie zostało wydane.
Ale pani sędzina nie wiedziała, że jest takie szerokie zainteresowanie, bo pani po prostu w pani środowisku nikt się tym nie interesuje. Natomiast my jesteśmy z zupełnie różnych środowisk i wiemy, że cały kraj się interesuje tym.
Przewodnicząca zarządziła postępowanie dowodowe.
Moi znajomi w kraju i za granicą chcieliby wiedzieć, jak to jest.
To będzie mogła pani przekazać, co się działo na sali rozpraw.
To w takim razie ja będę nagrywać dźwięk z mojej komórki.
Przepraszam Wysokiego Sądu, jestem również dziennikarzem. Nazywam się Tadeusz Pruszyński i zaprzeczam po prostu tego, co sąd polski w tym momencie
Dobrze.
Jakby się ludzie nie interesowali, to by było może
wyrabia.
Państwo mogą usiąść, pani może usiąść, świadka poproszę pana o to, żeby pan podszedł do barierki.
0 osób. Wszyscy się interesują, najwyższy dowód, że tutaj ludzie są, pomimo tego, że mamy dużo mniej spraw.
Dobrze, proszę powiedzieć. Czemu pan przesunął ten statyw?
Słucham?
Czemu pan przesunął ten statyw?
Aby utrwalić obraz zeznania świadka, pana Kropisza. Kropisza, tak? Kropisza.
Proszę usunąć ten statyw. Sąd nie wydał zgody na to, żeby utrwalane było posiedzenie za pomocą środków masowych, czy też za pomocą utrwalania dźwięku i obrazu.
Ale dlaczego, pani przewodnicząca?
Ponieważ zostało wydane takie postanowienie. Proszę usunąć statyw i wyłączyć urządzenie.
Podstawa prawna.
Nie ma dyskusji, proszę pana.
Ale na jakiej podstawa prawna, proszę pani, dlatego że tutaj ustawa karno-procesowa w moim przekonaniu w ogóle nie zawiera możliwości uwzględnienia lub odrzucenia wniosku o utrwalanie obrazu. Tam w ogóle w kodeksie nie pada słowo obraz.
Sąd,
Także ja zwracałem się specjalnie o zgodę na utrwalanie dźwięku, gdyż tutaj Wysoki Sąd mógłby oczywiście taki wniosek nie uwzględnić, gdyby stało na przeszkodzie dobro postępowania.
proszę pana, sąd na mocy artykułu 357 paragraf 1 a contrario wydał podobne postanowienie.
Jednakże pani wskazała, że świadkowie nie chcieliby zeznawać przed kamerą. To nie jest...
Pan jako publiczność może zostać na posiedzeniu i może pan się jemu przysłuchiwać. Nie ma prawa nagrywania, ponieważ sąd wydał takie postanowienie.
Sąd nie wydaje.
Strona, jeżeli chce strona utrwalać za pomocą dźwięku posiedzenie, to na ostatnim terminie posiedzenia sąd takie postanowienie zezwalające wydał.
Sąd Rejonowy Katowicach
Pan jako publiczność może zostać. Proszę wyłączyć urządzenie.
Artykuł 300.
Nie ma pan zezwolenia na nagrywanie niniejszego posiedzenia.
Artykuł 300.
Czy my się rozumiemy?
Otóż jako Polak, jako polski patriota, jako dziennikarz muszę przeciwstawić się bezprawiu, a takim właśnie, za coś takiego właśnie uznać można postanowienie o
Panie sędzino, interes społeczny tego wymaga. I co jest w interesie społecznym, to myśmy własnym życiem dokumentowali, co jest w interesie społecznym, a co nie.
Sąd zarządził.
W interesie społecznym dokumentowaliśmy też wbrew stanowisku sądu, że w interesie społecznym są przemiany demokratyczne, choć sądy mówiły, że nie, totalitaryzm jest najlepszym systemem. Okazało się, że sądy były w błędzie. Dzisiaj pani sędzina jest znowu w błędzie, bo pani uważa, że to nie jest w interesie społecznym. My na samym dnie tego społeczeństwa jesteśmy, my wiemy, o czym społeczeństwo mówi, o czym marzy i co chce, i jakich przemian, i jakich zachowań. My wiemy, pani sędzina w nierealnym świecie żyje. I w środowisku pani sędziny może jest coś innego, ale my mówimy
I my chcemy tego, to jest wstyd.
Zmiana przewodniczącego.
nie o interesie sędziowskim, tylko my mówimy o interesie społecznym. I społeczeństwo to jest, proszę panią, tutaj.
Widzieliście jest sędziowski jakiś. Białoruś.
Ludzie mają co robić. A mimo tego tutaj przyszli, zostawili swoje pilne zajęcia. To znaczy, że jest zainteresowanie.
Wstyd!
Pani Przewodnicząca, a gdyby tego filmu nie było z korytarza dzisiaj, co by było?
Wezwanie.
Sąd chroni przestępców w tej chwili, nie wyrażając zgody
Przewodnicząca zarządziła 5-minutową przerwę. Proszę do uspokojenia.
na nagrywanie.
Proszę o wezwanie.
Pan jest młodą osobą i wstyd, że pani tak postępuje w opozycji.
Proszę
Przewiduje.
Nie wychodzi. Nie wychodzi. Nie cicho.
Proszę to zgasić. Proszę to zgasić.
Słucham?
Proszę to zgasić, ponieważ w tej chwili nie zastosował się pan do zarządzenia sądu. Proszę o zgaszenie tego urządzenia.
A przecież nie można niczego zgasić.
Ponieważ sąd wydał postanowienie o niewyrażające zgody na nagrywanie przez prasę.
Pani przewodnicząca nie ma prawa, nie ma takiego przepisu w kodeksie postępowania karnego,
Nie ma takiego przepisu w kodeksie.
Proszę wyłączyć.
Sąd Najwyższy również
który by umożliwił.
W tej chwili, bo ja za uczestniczę podobnie historia,
Jak pan polecił mi wyłączenie, tak?
Także
Bez prawa.
zezwala, a Sąd Rejonowy w Katowicach swoje
sąd zarządził przerwę.
Bardzo proszę, bardzo proszę o
widzieliście nie.
I poproszę
ochłonięcie, o opamiętanie się. Do pani apeluję.
O, pamiętanie się, tak jest.
Proszę pani sędzio, żeby pani się opamiętała. W kodeksie nie ma przepisu, który by uniemożliwił,
Państwa o usunięcie tego urządzenia z sali posiedzenia, ponieważ sąd nie wyraził zgody.
który by pozwalał pani na bezprawne wydawanie tego, no ale nie ma przepisu, który by pozwalał pani sędzi wydawać takiego zarządzenia.
W związku z zarządzeniem sądu proszę opuścić z tym. Proszę opuścić. Jeżeli pan dobrowolnie nie opuści, użyjemy siłą.
Ja jako Polak, jako polski dziennikarz jestem zobowiązany przeciwstawiać się bezprawiu i przestępstwom tego państwa.
Oczywiście.
Jeżeli ta pani wydała zarządzenie bez podstawy prawnej, no to przekroczyła uprawnienia służbowe w celu osiągnięcia korzyści osobistej.
Dobrowolnie pan opuści salę, czy użyjemy siły?
Ja zgłaszam panu, jaki jest pana numer służbowy, bo tutaj nie widzę. Pan przyszedł bez numeru służbowego na salę sądową, no proszę nie żartować.
Bez. Prywatnie występuje.
Może
715 732.
Państwa, jest zarządzona przerwa.
dziękuję za to pouczenie 700.
W czasie przerwy proszę strony o opuszczenie sali.
Dobrze, to się jakoś nagrało. Bardzo proszę o to, żeby państwo w związku z tym przyjęli moje
Opuszcza pan salę?
Opuszcza pan salę?
zażalenie, moje zawiadomienie o popełnieniu przestępstwa.
Czy mogę ten numer jeszcze raz pana prosić?
Ja będę musiał to zgłosić.
Pan w ogóle go nie pokazał.
Proszę.
Proszę zostawić moją kamerę.
Nowe umundurowanie.
Proszę zostawić.
Proszę opuścić salę.
Proszę, tam jest moja kamerę. Tam jest moja
Panie, co pan wyprawia? Panie! Nie rzucaj pan!
No.